Cześć, witam Was, Karol z tokado z tej strony. Dzisiaj zaczynamy montaż zabudowy we wiatrołapie po wejściu z, tutaj do domu. Ciekawa zabudowa, ponieważ ta zabudowa ma wysokość taką. Także jest bardzo wysoko i do samego sufitu będą szły wszystkie nasze szafki. Zaraz Wam pokażę projekt. No, stopień trudności to jest bardzo wysoki. Mamy tutaj tak. Ta ściana, do tej ściany wcale nie możemy się przykręcić. Do tej za bardzo też nie. Pod, pod górę. Aby ewentualnie do tego momentu. E, tu jest ściana normalna. Tu ma, tutaj możemy, ale są też szafki pod samą górę, a tutaj dotąd e, nie ma nic. Czyli tu też jakoś musimy rozwiązać tę kwestię, żeby to się tutaj jakoś trzymało wszystko fajnie. E, tak jak mówiłem, otwieranie wszystko będzie na tipona, także też to musi być bardzo dobrze spasowane. Jeżeli chodzi o projekt, to tu jest projekt. To jest drzwi wejściowe do skrytki, tam do kotłowni tak naprawdę, bo tutaj będzie kotłownia, miejsce gospodarcze. Te szafki będą użytkowe wszystkie, wszyściutkie. I tutaj blat e, z, tutaj dębowy. No i, i naprawdę no tutaj trzeba było dużo tutaj pomyśleć, żeby to fajnie wyszło i żeby, żeby to miało ręce i nogi i żeby też z zewnątrz fajnie wyglądało. Więc zapraszam Was na ten montaż, bo naprawdę warto, jeżeli będziecie mieć taką sytuację gdzieś w przyszłości, taki montaż, no to też zobaczycie, jakie tu mamy rozwiązania mniej więcej. Spróbujemy Wam pokazać z dwóch kamer, ale to, to też zależy, czy, czy tam się uda tutaj takie warunki uzyskać, żeby to tak szło Wam pokazać fajnie. Także zobaczymy, do zobaczenia na filmie. Ja teraz ustawię kamerę na statywie i będziemy kręcić.
Teraz przyklejałem tą listwę tutaj, która nam wyznaczy szerokość teraz tego blatu, który tutaj przyjdzie. E, według projektu. Zaraz wam tu znajdę. A widzicie, że tutaj jest listwa i tam jest z nadatkiem blat dany. Ja ten, tą listwę muszę wcześniej położyć, żeby blat potem przyciąć i do tego, żeby pasowało. Więc teraz mam tą listwę przy, przymocowaną, bo tu, tu będzie takie składanie po całości. Jedna listwa, tak jak fronty wyznaczają, druga listwa i trzecia listwa. To jest nazwane panelami, ale no i teraz tutaj jest, to nie jest ten moment jeszcze. O, tutaj mamy to. Czyli blat jest z nadatkiem. Teraz muszę, ta listwa, która jest tutaj na przodzie, którą teraz zamontowałem, wyznacza nam szerokość blatu. Teraz muszę sobie blat przyciąć tak, żeby to e, było do tej listwy i do lewej ściany. Działamy dalej. Tutaj jeszcze robimy blat dębowy do łazienki. Teraz brat będzie go jeszcze frezował jeszcze raz, bo jeszcze o milimetr tak powinno być zebrane. Okay. Przyklejam tutaj listwę boczną tutaj do drzwi, do skrytki na tipona i muszę tutaj się pilnować, żeby odstęp między, zrobić miejsce na tipona po całości. I tutaj środek, jak widzicie, tą, tą e, szarą farbę będzie wypełnione takim e, silikonem właśnie pod kolor. I tego już nie będzie widać. Teraz będę wiercił e, otwory pod kołki, żeby przymocować tutaj ten panel. Potem będziecie widzieli, e, do czego tak faktycznie ten panel będzie służył. Także teraz e, nawiercę raz, dwa, trzy, cztery, pięć e, otworów pod kołki montażowe. E, nie szybkiego montażu, tylko normalnie kołki na kluczyk. Chyba bodajże dziesiątka to jest. I to sobie przykręcimy. Jedziemy z koksem.
Słupek już jest zamontowany na śruby. On jest do dołu już podkręcony cały. No, także na tą chwilę mamy tyle zrobione. E, bo co się okazało na miejscu, że przyciąć ten blat, a blat tutaj jest grubości osiem centymetrów, niestety pilarką ani festulowską nie jesteśmy tą dużą zrobić, e, ani żadną frezarką. E, zawieziemy to na piłę, formatówkę na firmę. Teraz widzicie z bliska mniej więcej, o co tutaj chodziło. Tutaj jest taka zabudowa, w której idą same rury. Jest to karton gips, do tego się w ogóle nie można przywiercić. Tu jest tylko ściana, a od tej ściany będziemy oddaleni, od tej z prawej strony ściany będziemy oddaleni praktycznie o tam z dwanaście trzynaście centymetrów, więc tu też się nie dokręcimy w żaden sposób do ściany. I teraz mamy tutaj taki profil osiemdziesiąt na czterdzieści i to będzie nam w, tym, w tej chwili te wszystkie szafki, szafki wyjdą wysokości metr dwadzieścia i te szafki będą tutaj stały. Jeszcze spróbujemy te szafki ewentualnie na dwa, trzy jakby kołki tutaj przymocować do lewej ściany. Zobaczymy, czy tam wymiarowo to nam się coś nie przestawia, ale to w zupełności wystarczy tutaj na tą chwilę. Teraz to powiercę, przykręcę do ściany i mniej więcej byście widzieli, o co tu chodzi. Takie myki właśnie też jakby... Mm, to też pokazuje, że te projekty są naprawdę skomplikowane niektóre. I tu trzeba dobrze wymyślić sposób, sposób, żeby, żeby to, to prawidłowo po prostu pomontować. Teraz tutaj mam przyciągnięte, ta szpara jest bardzo fajnie równo wyszła i dalej potem będziemy to silikonować, jak już, jak już wszystkie kleje złapią. No, drzwi będą się otwierały. A teraz widzicie całość. Drzwi będą się otwierały tak, czyli do tej całej belki, którą tutaj robimy, tej konstrukcji będą przymocowane drzwi. Na, jakby otwierane na tipon. No i teraz bez tej, bez tego siedziska zrobionego dębowego, no nie możemy pociągnąć dalej montażu, bo to jest jakby da-, dalsza część tego, tego montażu. Dobra, to teraz w tym międzyczasie robimy to. Teraz przyjdzie tutaj na zewnątrz jeszcze dodatkowy panel zakrywający nam tutaj. Dostęp będziemy mieli zawsze do tego. Jeżeli będziemy chcieli to rozebrać albo coś się będzie działo niedobrego, to, to zawsze jest możliwość to rozebrać. A szafki wiszące w tej chwili będą się trzymały tutaj na kołkach.